Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Lord4rsenik. Wybrałem teraz się tym razem K4 na rurę. Rurę rzuciło mnie w końcu po paru próbach nagrywania. Zawsze rzucało mnie na Berlin. W końcu jakaś inna odmiana. Inna odmiana. <laughs> Boże, co ja mówię. Odmiana od tego całego zgiełku, tej całej berlińskiej operacji z 45. Tym razem wcielamy się w obrońców rury. No i cóż, i przed nami dość ciekawa bitwa. Ja już tutaj się wspiąłem na 6000 metrów, zajęło mi to jakieś 5 minut. No naprawdę samolot się niesamowicie spija, w końcu to jest K4. I im wyżej, tym lepiej. Będę miał coraz lepsze osiągi. Bearcat, Bearcat, wszędzie Bearcaty. No naprawdę są dość pode mną. Tak więc jest okazja, żeby zrejpować jakiegoś Bearcata. Wykluczyć go z misji. Ale kurde, spartoliłem to trochę. To jakiś P47 próbuje mnie atakować, ja wykonam w tej chwili Hammerheada. I chyba P47 może się powoli żegnać z życiem. Chyba że właśnie wykona to. A, się odbiła 30. No właśnie ten problem tych trzydziestek. I właśnie powstrzymałem w ten sposób coraz większą ilość aliantów nabierających pułap.
Dając czas naszym, żeby dotarli na pole bitwy. No i teraz powinniśmy to wygrać, ponieważ mamy idealną sytuację taktyczną. Wszyscy są u nas wyżej od nich. Jedyne, co mogą zrobić, to zejść z pułapu. A to będzie dla nich jeszcze gorsze, ponieważ tam K4 zyskuje bardzo dużo poprzez to, że może zacząć się kręcić. Nie wiem, czy wiecie, ale K4 jest niesamowicie zwrotna na niskich pułapach. Teraz pójdę za Bearcatem. Nasi pójdą za tamtym. Bearcata zaraz ściągnie się do walki kołowej. Tam pozostał jeden, ale to nie będzie żaden problem. Myślę, że już zaraz... O, pięknie. Bearcat się rozbił. A tu zobaczymy oznaczony i teraz lecimy prosto za nim. Wpakował nam się pod celownik. To jeszcze lepiej. No kici kici, kurde. Chodź tutaj. No, zwrotniejszy od Bearcata na każdym polu, lepszy praktycznie. Tylko trafić. A tu czasami można mieć problemy. 30 jednak nie należy do działek, które mają dość krótki opad. Znaczy się <laughs> chodziło mi o mały, wybaczcie. Akurat na 30 to jest tyle specyficzna, że na niej trzeba zastosować taką taktykę, podlecieć jak najbliżej i wtedy odpalić. Tam już BF chyba, myślę, poradzą sobie z Bearcatami, a jak nie, to się zaraz je zajmie tutaj na niższym pułapie. No i widzę bota czy B17. I po drodze tatkę widzę, do której się bardzo zbliża. Myślę, że raczej lepiej bota, bo tatka na pewno załatwi sprawę z B17. Chyba że B17 idzie prosto na nas. No to teraz wam zaprezentuję, może się uda, atak od czoła na B17. Naprawdę fajna opcja. Chociaż no właśnie. Ta A152 to ta A.
Bocie! Nie rób mi tego. Ja cię chcę mieć, ale pewnie nie dam rady, bo zaraz coś mnie ubiegnie. Uff. Było blisko, wramowałbym się w truchło. Został tylko jeden Bearcat. Nie, jeszcze drugi jest, czyli dalej nie ubili tamtego. O, widzicie, jak nam się fajnie sloty otwierają czasami? Już wam wytłumaczę, do czego to jest. To występuje w każdej praktycznie wersji BF-a, poza tam wersją E dostępną w grze. Jest to slot, który zwiększa siłę nośną skrzydeł. Akurat jak popatrzycie, to skrzydła BF-a no nie należą do największych. Nie mają naprawdę objętości dużej. Im większa objętość, tym skrzydło może mieć większą siłę nośną. I z racji tego, że im jest mniejsza siła nośna, tym potrzeba jest przy większej prędkości samolot może po prostu opaść na ziemię. Na przykład Spitfire, który posiadał większą siłę nośną, lądować musiał mniej więcej przy około 140 km na godzinę. Natomiast BF 220, jakoś tak. To już pokazuje nam, o ile mniejszą powierzchnię nośną skrzydła miał Messerschmitt. Tak więc Niemcy wymyślili sobie coś takiego jak sloty, które się wysuwały i momentalnie powiększały nam powierzchnię nośną skrzydła. I dzięki temu taki BF mógł lądować przy prędkościach mniejszych niż 220. Można było też to użyć podczas walki do skrętów. W ten sposób sam samolot skręcał po prostu zdecydowanie lepiej, przez to, że ma większą siłę nośną skrzydła. Tak więc to jest właśnie zastosowanie tych slotów BF-ów. Dużo osób właśnie się często nad tym zastanawia, tak więc już wam tłumaczyłem to. Kokpit, zobaczcie sobie, kokpit się niewiele różni, ale są zmienione zegary, deska rozdzielcza jest zupełnie inna. Jest dodane chowające się tylnie kółko w porównaniu do G10. Sam samolot posiada ten silnik 2,5 tysiąca koni mechanicznych. Naprawdę świetna opcja, jest to najlepszy tłokowiec obecnie w tej chwili w grze. Na HB jak najbardziej polecam, z tym, że nie warto walczyć się z jetami, bo K4 ma to do siebie, że lubi ją rzucać na jety. No, dwa boty, jeden Bearcat.
Beczka, wszystko jest po prostu idealne w tym samolocie. No może czasami na zakrętach lubi rzucić dziobem, co uniemożliwia nam odstrzelenie kogoś z 30, ale tak poza tym jest naprawdę super. Sam samolot jeszcze nie jest przeze mnie wymaksowany i nie mam tam chyba paru ulepszeń. Ale to nic nie szkodzi, ten samolot i tak wymiata. Mam już odblokowane dwie dwudziestki, ale one strasznie obciążają ten samolot i uważam, że nie ma sensu ich póki montować, póki mam jeszcze niewymaksowaną K4. O, tam jest ten Bearcat. Ale ja zawrócę już do bazy. Nasza ta A się tam rozbiła, przed chwilą atakowała cele naziemne. Naprawdę K4 jest warta tego całego trudu, żeby ją zdobyć. Bo G10 to jest taka wersja, faza przejściowa pomiędzy G6 a K4. Jest to samolot częściowo posiadający właśnie części z K4. Gdzie tam Bearcat stawia naprawdę... Dobrze, że się popatrzyłem, bo był nie lada problem. Mniejsza prędkość, mniejszy promień skrętu. O, dalej panowie, uszkodźcie go. Słyszałem tam 20. Niektórzy Niemcy też ją wolą, ze względu na to, że ona ma mniejszy opad pocisku. Zatem jest bardzo dobra. O, pięknie, krytycznie uszkodzony. Spada. I wygraliśmy. Równo <laughs> straciło mi baku na minutę 50 jeszcze tak jakoś. Więc troszeczkę powalczyliśmy. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za ten odcinek. Zaraz tutaj myślę, że punkty zaczną spadać.
No dawaj, dawaj, dawaj. No. No i więc serdecznie wam dziękuję za ten odcinek. Myślę, że wam się podobało i zachęcam was do lajkowania mojego profilu na Facebooku. Że tam są wrzucane różne aktualności, mogę się z wami podzielić jakimiś przemyśleniami i tak dalej. Jak wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, bo to naprawdę motywuje do pracy. Do zobaczenia. Cześć!